Cześć, witam Was w kolejnym vlogu po dłuższej przerwie, ale tak wróciłam dzisiaj z pracy, jest sobota, godzina 12 i zabieram się za robienie obiadu, mianowicie spaghetti z tofu. I tak sobie, wiecie, zaczęłam rozdrabniać to <laughs> tofu, żeby imitowało mi mięso mielone i tak sobie myślę i myślę, kurczę, no może by nagrał vloga. Także jak poczułam natchnienie, tak od razu sięgnęłam po kamerę, niestety bateria mi miga. Za długo to ja nie ponagrywam, ale spokojnie za chwilę dam do ładowania. Także teraz biorę się za robotę. Jeszcze bateria chwilkę może wytrzyma. Ja tutaj rozdrobniłam właśnie tofu wędzone, dodałam sosu sojowego i papryki wędzonej, ale samo to tofu jest tak już fajnie, takie wiecie, wyraziste, że moim zdaniem nawet nie potrzebuję jakoś bardzo dużo przypraw, więc zostawiam tylko to. No i teraz będę podsmażać, później zaleję sosem makaron i gotowe. Mam tutaj już usmażone tofu i nie będę mieszać tego razem z sosem, tylko po prostu sos zmieszałam z makaronem, a posypię z wierzchu, bo jest takie fajne, chrupkie. Przygotowałam też szczypiorek i tutaj mam taką tartą mozzarellę, to posypię z wierzchu i będzie się tak fajnie ciągnęło. No a tutaj makaron zmieszany już z sosem, także wykładam, bo pachnie przepięknie.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Jeżeli poszukujecie fajnego zamiennika mleka, to polecam Wam ten napój owsiany Barista z Lidla. Ja testowałam przeróżne, te migdałowe, zwykłe owsiane i no nie do końca, jeżeli chodzi o dodatek gdzieś tam do kawy, to w ogóle nie wchodzi w grę owsianki, jak najbardziej mogłam z migdałowym, ale no nie jakieś takie napoje. Natomiast ten Barista no, praktycznie jest identyczny jak mleko. Dla mnie bez różnicy kawa smakuje naprawdę fajnie i on nie ma cukru, a zazwyczaj te baristy mają. Także to też myślę, że jest fajniejszy wybór, no i się pieni. A przy takich napojach roślinnych no nie jest to zbytnio częste, także polecam Wam bardzo, jak szukacie sobie takiego zamiennika, to ten jak najbardziej się nada. I my przyjechaliśmy właśnie do lasu.
Połazić sobie na spacerek, przy okazji poszukać jakichś grzybków. <laughs> Już ostatnio byliśmy i pierwsze zbiory zostały poczynione, także coś się powoli zaczyna. Nie wiem, czy dzisiaj coś się uda znaleźć, ale nawet jeżeli nie, no to w sumie fajny spacerek. Cześć, Tyziu! No cześć! Idę Wam pokazać, jak tutaj pięknie już rosną mi malinki. Jest tych krzaczków sporo, a tutaj mamy truskawki. I coś widzę. O, na przykład tutaj piękność. O, tu chyba już nie ma. No, ale zaraz coś wyzbieram. Maliny też już widzę, że powoli się pojawiają, więc jest dobrze. No i właśnie w tym roku posadziliśmy trochę truskawek, no i malin bardzo dużo, więc fajnie, cieszę się bardzo i zbieram. Mamy też boróweczki, dosyć sporo ich. Jeszcze jeden krzaczek tutaj, także super, bo ja zawsze sobie mrożę i wykorzystuję właśnie do owsianek, omletów i tym podobne. Jeszcze pomyślałam, że zrobię taki deserek na szybko. Tutaj rozpuściłam galaretkę pomarańczową. Mam jogurt grecki i truskawki. Ją sobie teraz wrzucę do Thermomixa, trochę tak na powietrze, a później połączę razem z jogurtem, przełożę do pucharków, pokroję truskawki i będzie fajny deserek na jutro. Nie robiłam takiej typowej pianki, tylko właśnie chciałam delikatnie ją ubić. Teraz też troszkę napowietrzyłam jogurt. Oba te składniki łączę ze sobą i przelewam do pucharków. Powrzucałam już truskawki, no i teraz wędruje to do lodówki. Zazwyczaj robię tak, że po prostu do galaretki dodaję jogurt, ale stwierdziłam, że sobie właśnie trochę napowietrzę zarówno galaretkę, jak i jogurt grecki i zobaczymy, co z tego będzie, bo no, już widzę, że tutaj mi się troszkę rozwarstwiło i będzie i pianka, i takie ptasie mleczko, ale w sumie spoko. Jak łączę bez napowietrzania, no to wtedy mamy takie typowe ptasie mleczko. Także tutaj eksperymentuję trochę, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Raz też zrobiłam tak, że ubiłam galaretkę na taką pianę sztywną i włożyłam do foremki, to zastygło i w sumie była taka Taka pianka. Dobre to było, ale jednak wolę tutaj dodatek jeszcze jogurtu. Będę teraz robić na kolację tortillę, może ktoś się zainspiruje. Mam tutaj ogórka, pomidorka. Tu zrobiłam sos i zmieszałam trochę jogurtu naturalnego z tym majonezem wege z Biedronki, tak pół na pół. Ser mozzarella, szyneczka drobiowa i sałata. Muszę się pochwalić, bo jeżeli chodzi o organizację w lodówce, to jestem mega zadowolona. Wszystko jest ładnie pochowane w tych szklanych pojemnikach. Nic nie jest w żadnych papierkach i tym podobne, więc mega się cieszę, bo powiem Wam, że to naprawdę przedłuża trwałość jedzenia. No i też to ułatwia, ponieważ czasem jest tak, że a dobra, nie chce mi się obierać ogórka, a tutaj już jest obrany, wystarczy sobie pokroić. Więc to też tak mobilizuje bardziej do jedzenia więcej warzyw. Na przykład jeżeli chodzi o sałatę, też często miałam tak, że jak ja zobaczyłam, że muszę jeszcze ją, wiecie, nie obierać, tylko no, oderwać te liście, myć, a nie miałam na przykład czasu i koniec końców kończyło się na takim szybkim jakimś jedzeniu, położeniu, nie wiem, szynki, sera na kanapkę i tyle. No to tutaj akurat moim zdaniem jest to naprawdę super, bo wyciągam sobie już gotowy listek, nakładam na kanapkę i koniec. No, ale to tyle. Chciałam się po prostu pochwalić, bo jestem z siebie dumna, jeżeli chodzi o tą organizację w lodówce i cały czas to podtrzymujemy już dosyć długo. Weszło nam to w nawyk, więc mega, mega mnie to cieszy. A teraz jeżeli chodzi o tortillę, tu mam dwie dla Kuby, jedną dla siebie. Pokażę Wam w sumie na przykładzie jednej, jak ja to robię, gdzieś tam na Instagramie to podpatrzyłam. Kroimy sobie ją w ten sposób. Czekajcie, muszę czy nie muszę odłożyć kamerę? Może sobie poradzę. Ok, i mam już wszystko rozłożone. Zazwyczaj dajemy sałatę lodową, ale później nie wykorzystamy też tego. I ostatnio tak stwierdziliśmy, że po prostu właśnie taką masłową i później ją w tygodniu wykorzystujemy do kanapek, ale pokażę Wam, jak ja to składam, czyli na takie trójkąty, nie? Tutaj, teraz tak, no i tak.
Szef kuchni poleca. Co? No a tutaj zrobiłam taką marynatę. Nie chcę się wyostrzyć. O, jest. Jest oliwa zmieszana z sosem sojowym i papryką wędzoną. Mega. I później do piekarnika. Naprawdę jest sztosik, więc polecamy. Cześć, witam Was w poniedziałek. Ja właśnie biorę się za robienie sobie paznokci, dlatego też jestem tutaj. Może być głośno, bo chodzi klima. Już sobie nałożyłam primer. No i przygotowałam tutaj odcienie. Nałożę sobie tą bazę z Reformy. Ja mam jej różne kolory, one mnie nie uczulają, więc jestem mega zadowolona. I paznokcie trzymają mi się na niej 4 tygodnie bez żadnego problemu, bo właśnie w sobotę, kiedy je ściągałam, to taki czas minął. Testowałam akurat kolor chyba Natural, no a teraz właśnie biorę ten, ale nie będzie taki samotny, ponieważ przetestowałam też na skórze, że ta firma w ogóle mnie nie uczula, nawet jeżeli chodzi o kolory. Także tutaj wybrałam dwa takie letnie, ale spokojnie to nie będzie na wszystkich, w sensie nie na całości, bo ja bym nie wytrzymała z takimi kolorami, tylko całość będzie właśnie w tym kolorku, a tu będą tylko takie wstawki. A więc to są moje nowe paznokcie. Powiem szczerze, no jak na mnie to naprawdę szaleństwo, bo tutaj się dzieje, zwłaszcza po pierwsze, że to są kolory, a ja zazwyczaj jakieś nudy. To jeszcze mamy i jakieś łatki, i paseczki, ale chciałam ten zrzut ekranu w miarę odwzorować, który miałam, bo bardzo mi się podobało i stwierdziłam, że na lato coś innego w końcu. Przyszłam jeszcze kuknąć, jak tam owocki, a tutaj się pojawiła jedna malinka, tam zaraz gdzieś druga. Jeszcze idę kuknę na truskawki. Powiem Wam, że też gdzieniegdzie co nieco widzę, więc chyba przyniosę miseczkę i będę zbierać. No, jest sztos, ale mi się podobają. Zobaczymy, jak będzie się nosić, bo tak jak mówiłam, muszę się przyzwyczaić, ale naprawdę bardzo mi się podoba. No muszę Wam powiedzieć, że zbiory zacne. Jak na parę krzaczków to naprawdę Jest dobrze. Ja sobie tutaj zrobiłam kawkę, przyniosłam laptopa i będę leżeć i montować film. I mam nadzieję, że uda mi się złożyć dzisiaj chociażby dwa, dlatego że wtedy po prostu w tygodniu będzie więcej odcinków, a tak to nie mam kiedy tego montować, także trzymajcie kciuki. Teraz postaram się zmontować jeden, w przerwie pójdę zrobić chłodnik z botwinki, a później wrócę i chciałabym zmontować jeszcze jeden. Dodatkowo mam w planach spacer, także życzę sobie powodzenia, żeby się z tym wszystkim wyrobić. Nie pokazuję się tutaj jakoś bardzo często w ten sposób, ponieważ nie wiem, co się stało z moim czołem, skąd się ten wysyp pojawił, co tutaj się wydarzyło. Dawno nie miałam problemu z trądzikiem, a tu coś takiego i jeszcze nic mi nie pomaga, więc to jest już w ogóle tragedia. Przy okazji, że już nagrywam vloga, to się pochwalę, a co? Tutaj mam Monsterę Monkey, kupiłam ją na festiwalu roślin. Nie chcę zapeszać, ale rośnie przepięknie. I ja kiedyś już miałam, ale niestety ją uśmierciłam i pani w kasie, jak już kupowałam, to opowiadałam tam moją historię, bo rozmawiałyśmy na ten temat i życzyłam mi powodzenia, żeby właśnie ta z festiwalu okazała się tą jedyną i jest piękna. Po prostu nie mogę się na nią napatrzyć. Cudo!